Jak zdobyć darmowe punkty z ciągów na maturze? Mamy jakiś trzywyrazowy ciąg, mamy informację, że jest on geometryczny i mamy pytanie pierwsze, czy ten ciąg jest rosnący, czy malejący. To zobacz, to można odpowiedzieć od razu, no ten ciąg nam rośnie czy maleje. Skoro z dwunastki przechodzimy na szóstkę, na liczbę mniejszą, no to ciąg nam maleje, czyli mamy odpowiedź B. Drugie pytanie jest o M i teraz musisz zapamiętać dwie rzeczy. Jeżeli mamy trzywyrazowy ciąg, czyli jakieś tam A B C, i jeżeli ten ciąg jest arytmetyczny, to jest taka zasada, że ten środkowy B to jest pierwszy plus trzeci podzielone przez dwa. A jeżeli jest geometryczny, tak jak u nas, to jest taka zasada, że ten środkowy do kwadratu to będzie pierwszy razy trzeci. My mamy oczywiście ciąg geometryczny, czyli będziemy używać tej zasady, no to zobaczmy. Jeżeli sobie przepiszemy nasz ciąg, czyli to będzie dwanaście, sześć oraz dwa m minus jeden, to zobacz, skąd wziąć to A B C. Jeżeli chodzi o A, to jest ta pierwsza liczba w nawiasie, czyli u nas to będzie po prostu dwanaście, B to będzie sześć, a C to będzie całe to tutaj, co mamy na końcu. Czyli piszemy sobie, że nasze b kwadrat równa się A C, czyli u nas to będzie nasze b to jest sześć, czyli podstawiamy sobie sześć do kwadratu, to będzie równe a razy c. Nasze a w tym wypadku jest dwunastką, czyli mamy dwanaście razy c, a c jest całym tym dwa m minus jeden i rozwiązujemy. sześć do kwadratu, sześć razy sześć to będzie trzydzieści sześć, to się równa i tutaj wymnażamy sobie liczbę z nawiasem, dwanaście razy dwa m to będzie oczywiście dwadzieścia cztery m, no i jeszcze mamy dwanaście razy minus jeden to będzie minus dwanaście. Żeby literka była po lewej stronie, to sobie możemy odwrócić to, bo tak się lepiej patrzy, czyli mamy dwadzieścia cztery m minus dwanaście to jest trzydzieści sześć, czyli nasze dwadzieścia cztery m to będzie i liczbę wywalamy na stronę liczb, tutaj była na minusie, to po tej stronie będzie na plusie, czyli mamy trzydzieści sześć plus to dwanaście, które przenieśliśmy, czyli nasze dwadzieścia cztery m to będzie trzydzieści sześć plus dwanaście to jest czterdzieści osiem, dzielimy sobie to wszystko przez dwadzieścia cztery i nasze m będzie równe czterdzieści osiem przez dwadzieścia cztery, to będzie po prostu dwa, to jest nasze m, mamy odpowiedź drugą.